Dzień dobry, a raczej dobry wieczór, bo znowu nie zdążyłam. Nie zdążyłam nagrać dla Was filmu w świetle dziennym, więc światło jest takie, jakie jest, sztuczne. Nie ma co się dziwić, zima polska. Śpiewajmy więc kolendy. Prosicie o więcej kolęd, dlatego przygotowałam dzisiaj dla Was chyba najbardziej znaną na świecie kolendę pod tytułem Cicha noc. Kiedyś mój kolega powiedział, że autorem tej kolendy jest Rosjanin Tichanocie. Taki sucharek na dzień dobry. Podczas gdy ja nagrywam filmy, a czasami to zajmuje dosyć długo, moje dzieci robią różne rzeczy. Proszę, Rita, pokaż, co dzisiaj specjalnie dla Was się przygotowywała, żeby zaistnieć. Co Ci się stało?
Jeszcze nie wymyśliłam.
To idź pomyśl i na koniec przyjdziesz i powiesz, dobra? To jest edukacja online. Okej, przechodzimy do rzeczy. Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem, a u żłóbka Matka Święta czuwa sama uśmiechnięta nad dzieciątka snem, nad dzieciątka snem. Okej. Trzy akordy, które występują w tej kolendzie, to bardzo proste akordy. D-dur, palec wskazujący na czwartej strunie na drugim progu, palec środkowy na trzeciej strunie na drugim progu i palec serdeczny na drugiej strunie na drugim progu. Tak, wszystkie palce na drugim progu. Akord, który przeraża na początku panów, bo mówią, przecież te palce się tu nie zmieszczą, a potem się mieszczą, tak? Ok, D-dur, potem jest A-dur, palec środkowy na czwartej strunie na drugim progu oraz palec Wskazujący na pierwszym progu na trzeciej strunie. I trzeci akord to G-dur, palec wskazujący, trzecia struna, drugi próg, palec środkowy, pierwsza struna, drugi próg i serdeczny, druga struna, trzeci próg. Bicie, które występuje w tym akordzie, będziemy sobie liczyć na 3. Złapmy akord D-dur, gotowi i brzmi ono tak. Najpierw sobie policzmy. Raz, dwa, trzy, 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 raz. Gdybyśmy sobie wzięli mniejsze wartości rytmiczne i byłoby raz i dwa i trzy i, to gralibyśmy wtedy takie wartości. Raz i dwa i trzy i raz i dwa i trzy i raz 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 i trzy i raz. Gdybyśmy chcieli to wyklaskać, raz, dwa i trzy i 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 raz. Czyli opuszczamy, tam jest raz i dwa, i dwa jest pauza, i trzy i raz to są dźwięki, które jeśli przełożymy na język sylwettowy, ta uderzenie w dół po strunach, ti uderzenie po strunach do góry, to powstaje nam ta, ti, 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 raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz i dwa i trzy i raz i dwa i trzy i raz. Myślę, że to mamy. Bardzo proste bicie zastosowałam, bo im prościej, tym lepiej, prawda? Okej. No to teraz spróbuję zaśpiewać i po kolei powiedzieć wszystkie zmieniające się akordy. Ok? Ok, Sylwia, tak. Zróbmy to. Raz, dwa, trzy, raz, dwa. D-dur. Cicha noc, święta noc. A-dur. Pokój niesie. D-dur. Ludziom wszem. G-dur. A u żłóbka D-dur. Matka Święta. G-dur. Czuwa sama.
D-dur uśmiechnięta, A-dur nad dzieciątka, D-dur snem, D-dur nad A-dur, K snem, D-dur. No tam już na koniec jest ta szybsza zmiana, więc się nie rozdwoiłam. Mam nadzieję, że to wszystko jest jasne. Jeszcze raz zagram po kolei akordy z samymi literkami. D, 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 A, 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 D, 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 G, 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 D, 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 G, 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 D, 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 A, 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 D, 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 A, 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 D. Nie ma tu żadnych niespodzianek, ale żeby coś tam się wydarzyło w tej kolendzie, to ja sobie zrobiłam tutaj taki wstępik, przygryweczkę, nazwijcie to jak chcecie. Zaczynam od D, zmienia się ona tylko D, A, D, A. G-duru nie ma. Bardzo przepraszam, G-dur nie ma go w tej przygrywce. Zahaczam jako pierwszą strunę C, czyli strunę trzecią i odpowiadam jej od razu trzema strunami, czyli jest takie coś. Jak już to będziecie mieć, to dokładamy strunę zagraną kciukiem, strunę czwartą. Pomyliłam się. Raz, dwa, trzy, raz, dwa. I zostają nam jeszcze tylko dwa dźwięki w tej przygrywce, już będzie koniec, już nic więcej się nie wydarzy. Palcem wskazującym strunę trzecią i znowu odpowiedź kciukiem i to już jest koniec.
Okej. W ogóle śmiesznie się to widzi tak odwrotnie. Mi się mylą ręce, jak widzę się w tym lustrzanym odbiciu. Między zwrotkami wchodzi właśnie ta przygrywka. Natomiast ta tonacja jest dosyć niska. Jeśli macie wyższy głos i niewygodnie Wam się śpiewa w tej tonacji, to możemy spróbować innej tonacji. Ta tonacja jest wyższa i zaczynamy tutaj od akordu G-dur. Występuje też akord C-dur i D-dur. Czyli możemy sobie podpisać zamiast tamtych akordów, to tu wcześniej mieliśmy D-dur, to teraz zaczynamy od G-duru. W miejsce A-duru wchodzi D-dur. Pokój niesie ludziom wszem. I zamiast tamtejszego G-duru tutaj C-dur. Tonację już musicie dobrać sobie sami indywidualnie w obu wersjach. Te akordy są tak samo proste. Życzę Wam przyjemnej nauki i mam nadzieję, że jeszcze przed świętami nie zdążę się pojawić chociaż z jednym nagraniem. I chyba to tyle, jeśli chodzi o mnie. Rita! Już wiesz, co ci się stało? Już wiesz, co ci się stało? Bo kończę. Co?
I walnęła się w
W słup. Myślałam, że w skrzynkę. Pozdrawiamy bardzo, bardzo serdecznie.